Witajcie w Kulturastyce. W naszym dzisiejszym magazynie przeniesiemy się do Teatru imienia Cypriana Kamila Norwida w Jeleniej Górze, gdzie przeprowadzimy wywiad z Katarzyną Janekowicz oraz Tadeuszem Wnukiem, aktorami, którzy występują w przedstawieniu Blackbird w reżyserii Grzegorza Brala. Ten spektakl to dynamiczny pojedynek racji i emocji, pojedynek bez zwycięzców, wspomnienie miłości niemożliwej, zakazanej i skazanej. Zapraszamy na rozmowę z aktorami.
Kolejny tydzień, kolejny wtorek, kolejna Kulturastyka. Zosia Miller. Dziś w Teatrze Norwida spotykam się z odtwórcami głównych ról spektaklu Blackbird. Katarzyna Janekowicz, Tadeusz Wnuk, pan Tadeusz. Witam Państwa.
Dzień dobry.
Bardzo serdecznie witam, tak.
Moi drodzy, jesteście już po premierze. Jak ją odbieracie jako aktorzy?
Premiera. No, premiera jest jakimś etapem pracy, więc jak odbieramy premierę?
Znaczy było, minęło, teraz gramy dalej.
Znaczy, było, minęło. Nie, to jest etap pracy po prostu. To na premierze się nie skończyła praca i to jest jakiś punkt dalej, to znaczy jakieś sprawdzenie siebie z widzem i dalej pracujemy nad sztuką.
Jacy widzowie przychodzą na ten spektakl? Jest klauzura, że od 18 lat. Rzeczywiście na widowni widać bardzo dojrzałych widzów.
Tak, zdecydowanie tak. Natomiast my nie jesteśmy w stanie jednoznacznie określić, co to znaczy dojrzały widz i ile ten widz powinien mieć lat, żeby był dojrzały. To prawda, jest taka klauzura 18+. Jest to decyzja dyrekcji. My z tą dyrekcją czy z tą decyzją nie polemizujemy, natomiast rzeczywiście jest coś takiego, że fajnie jest, jeżeli ten tekst, który jest tekstem dla nas bardzo wyczerpującym tekstem, bardzo skomplikowanym, złożonym dla aktorów w samej jakby warstwie literackiej, tudzież później w warstwie wykonawczej. Dobrze jest, jeżeli mamy sprzymierzeńca w postaci widza właśnie, a taki widz jest, taki widz do nas teraz przychodzi, jest naszym sprzymierzeńcem. On jakby nam pomaga po prostu w realizowaniu tego programu. Mówię o programie, który jest właśnie częścią spektaklu, bo tak to można to określić, że to jest jakby pewnego rodzaju Siła przekazu leży nie tylko po stronie aktorów. Siła przekazu, siła tego tekstu, siła reżyserii, no i siła widza, który jest w tym samym czasie razem z nami. My tworzymy pewnego rodzaju może fikcyjną rzeczywistość, a może rzeczywistość, która gdzieś nas dookoła otacza. I to jest bardzo ważne, zależy nam właśnie na świadomym widzu.
Tu jest właśnie zauważyliśmy w trakcie grania, że mimo że jesteśmy bardzo na siebie jako postaci, jako aktorzy nastawieni w tym spektaklu, to widz dla nas odgrywa niezwykłą rolę. Albo nam wieje w żagle i jest bardzo z nami, albo nas wytrąca. To jest niesamowite, jak widownia może działać na nas, mimo takiego silnego nastawienia na siebie.
Spektakl jest grany na scenie studyjnej. Dlaczego nie na głównej scenie? Czy to musi być kameralna w tym momencie scena, czy kameralna widownia, żeby było tych widzów mniej, żeby lepiej odebrali całe przedstawienie?
Czy lepiej jak jest ten widz bliżej, jak on jest praktycznie przy nas, bo to nie jest tekst na dużą scenę, gdzie ten dystans może pomagać. Tutaj jest dobrze, jak on jest z nami blisko, jak on jest też atakowany i czuje się odpowiedzialny za to wszystko, co tam pada, za te tematy, które są. I jeżeli on się jakoś utożsamia z nami, to jest ważne, żeby się nie dystansować, tylko żeby być jak najbliżej nas.
I to było założenie Grzegorza Brala, który jest reżyserem tego przedstawienia, żeby widz jednocześnie był w środku jakby akcji, czyli jak najbliżej.
Mhm. Mhm.
Jeżeli się uda właśnie stworzyć taką nić porozumienia, nić energetyczną między aktorami a widzem, to właśnie jest to, o co mu najbardziej chodziło w tym przedstawieniu. Stąd też wybrał taką przestrzeń i w tej przestrzeni osadził naszego Blackbirda.
Czy dużo takich emocji kosztuje was ta sztuka? Chodzi mi o wasze postacie.
<laughs> Tak. No taka jest tematyka, takie są tam emocje, że ciężko się odcinać od nich. Znaczy nie da się tutaj. Jeżeli byśmy my stworzyli też jakiś dystans do postaci, to by było, nie wiem, niewarte w ogóle chyba pracy nad tym. To znaczy, tak żeśmy pracowali też z naszym reżyserem, żeby poszukiwać w sobie jakieś odpowiedzi na te postaci, które oczywiście nie są naszymi doświadczeniami, ale my musimy im w jakiś sposób dorównać, gdzieś odnaleźć w sobie jakieś elementy, jakieś odcienie tych osób, o których mówimy i żeby one były jak najbliżej nas, przylepione do nas.
Kasiu, gdybyś w skrócie miała scharakteryzować tą postać, którą grasz, młodej kobiety, jaka to jest kobieta?
Silna. <laughs> W skrócie. Bardzo silna, bardzo zdeterminowana.
Dużo silniejsza ode mnie. Ona ma jakieś niesamowite źródło, z którego czerpie determinację do całego tego działania, do przyjazdu tam, do dowiedzenia się prawdy. Bardzo o nią walczy i no ona w zasadzie, ta moja postać, ona jakby jest przyczyną wszystkiego, całego tego spotkania, tych serii pytań i jakiejś takiej silnej motywacji dowiedzenia się, jak było, czy jaki jest sens jej życia i co jest prawdą.
Panie Tadeuszu, a pana postać?
No Ray to już jest taki mężczyzna bardzo dojrzały. W momencie, kiedy spotyka ponownie Unę, którą Kasia gra, to już mężczyzna po 50, spokojnie, natomiast pierwszy kontakt z Uną miał dużo, dużo wcześniej, kiedy Una miała 12 lat. Stąd cały galimatias tego wszystkiego, stąd wszystkie problemy, które się później nałożyły na siebie, to właśnie spotkanie przed laty. Una 12 lat, Ray, 40-letni mężczyzna, dochodzi do pewnego rodzaju aktu, który jest społecznie nieakceptowalny zupełnie i no, został osądzony. Ray został osądzony i społecznie, i przez prawo został osądzony za tenże czyn. Ponosi za to określoną karę, natomiast po odbyciu tejże kary postanawia w jakiś sposób uporządkować swoje życie, znaleźć swoją własną drogę, co nie jest łatwe, co jest dosyć trudne po takich przeżyciach, po takich, powiedzmy, traumach, po pewnego rodzaju obciążeniu, budować sobie na nowo relacje ze światem. No, Ray postanawia jednak to zrobić, budować te relacje ze światem do momentu, kiedy i wszystko właściwie idzie, no można powiedzieć gładko, do momentu, kiedy pojawia się po raz kolejny w jego życiu Una. Ten mężczyzna jest zagubiony. On jest generalnie rzecz biorąc zagubiony. Konstruując swoje nowe życie, jednak mimo wszystko to, co się wydarzyło dużo, dużo wcześniej, jest pewnego rodzaju ciężarem. On z tym ciężarem musi sobie poradzić. On z tym ciężarem musi żyć. On musi żyć z tą masą nieakceptowalności, która po prostu w społeczeństwie jest. W jakiś sposób robi uniki, w jakiś sposób to swoje życie konstruując na nowo, Chce się zmienić. Czy mu się to udaje? Czy jest szansa na to? To są właśnie te pytania, które no, są bez odpowiedzi. Są bez odpowiedzi zarówno dla głównego bohatera, czyli dla Reja, ale też dla widza. Pozostają bez odpowiedzi. Co się dalej dzieje z tymi ludźmi? Jak ci ludzie po prostu mogą po czymś takim, po spotkaniu, tak, jak mogą dalej funkcjonować?
Po tym spotkaniu co się dalej dzieje.
Jest szereg pytań, autor zadaje szereg pytań, jakby my jesteśmy aktorami, jesteśmy narzędziami i są to pytania bez odpowiedzi. Każdy widz musi sobie jakoś sam to przetworzyć, ten temat, sam musi z tym tematem trochę pobyć. Czy jest zaszokowany, czy jest wzruszony, czy jest wzburzony, to oczywiście wszystko jest jakby w nim, w widzu, który to ogląda. Stąd też zarówno postać Uny, jak i Reja są bardzo skomplikowanymi, trudnymi postaciami emocjonalnymi, borykającymi się po prostu z takim jednym podstawowym pytaniem: co dalej? Jak życie ma teraz się toczyć?
Jak długo trwały przygotowania do spektaklu?
2 miesiące? Czy...
No tak, tak, z przerwami 2 miesiące.
Przygotowania to są codzienne próby, czy przygotowaniami nazywamy też pracę w domu, uczenie się tekstu, nastrajanie się emocjonalnie do spektaklu?
No to jest w zasadzie od momentu dostania tekstu do ręki cały czas <laughs> praca, no bo to z tymi tematami się chodzi, jakoś się je rozpracowuje, próbuje się zrozumieć postać, jakie są jej motywacje, jak myśli, jak może działać. To jest tak ciekawy i tak trudny problem, że nie da się jakby po jednorazowym przeczytaniu wiedzieć wszystkiego. My po miesiącu pracy żeśmy odkrywali nowe rzeczy, nowe relacje. Teraz cały czas grając, nie wiem, czasami się słyszymy inaczej i nagle jakby dostajemy na zasadzie partnerowania sobie w spektaklu, dostajemy czasami, nie wiem, inny ton, inny temat jest wybity i inaczej możemy zareagować. To jest w zasadzie, to, no, tak jak mówiłam na początku, ta praca się nie skończyła, ona cały czas jest.
Tak. To jest cały czas proces. To jest proces. Od momentu, kiedy otrzymaliśmy tekst, od pierwszego czytania do premiery i po premierze, to jest cały czas proces jakby tworzenia tego spektaklu, tworzenia tych i wyłuskiwania tych wszystkich emocji, które są zawarte w tekście, które były w jakiś sposób przez autora wpisane w tekst, a my musimy je rozszyfrować. Musimy znaleźć tak zwane klucze, klucze do postaci, klucze do problemu. I praca w teatrze, próby, to są spotkania wspólne.
Spotkania też wspólne, bo jedno to jest przeczytanie samemu tekstu, a drugie to jest usłyszenie partnera. To też bardzo dużo zmienia. Poza tym no, reżyser, który kieruje, który ma jakąś swoją myśl na temat spektaklu, też słyszy nas, też zaczyna zadawać pytania, zaczyna pewne rzeczy podważać, inne potwierdzać.
Żeby tak mocno wgłębić się w wasze role, musieliście się też poznać między sobą tak dobrze, żeby sobie zaufać na tej scenie, żeby wiedzieć, co pewne gesty znaczą.
Tak, no myśmy chyba taką pracę ze sobą mieli pierwszy raz i no, ja ze swojej strony powiem, że mi się bardzo dobrze pracowało i w zasadzie mając takiego partnera, tak dobrego aktora obok siebie, też czułam duże wsparcie i nawzajem żeśmy się motywowali do tej pracy, poszukiwaliśmy, no, znaczy
To jest szalenie istotne, żeby mieć po prostu tak zaufanie do partnera, zwłaszcza w takim temacie, zwłaszcza w momencie, kiedy jesteśmy tylko w dwójkę w sumie i wszystko jakby co przekazujemy partnerowi, chcielibyśmy, żeby on odebrał od nas, prawda?
zaufanie.
Żeby nam później oddał. W związku z powyższym to zaufanie, ta taka wspaniała praca, którą tutaj z Kasią wykonaliśmy, bo ja uważam, że to była jedna z fantastyczniejszych przygód w ogóle aktorskich moich, to właśnie praca z Kasią. Pewnego rodzaju moment, w którym wszystko się jakby otworzyło i byliśmy na siebie tak otwarci, że mogliśmy przekazywać swoje emocje sobie, prawda? Mogliśmy się z tymi emocjami walczyć, polemizować ze sobą, mogliśmy zadawać pytania, mogliśmy na te pytania odpowiadać, mogliśmy się trochę jakby twórczo i artystycznie pokłócić, wejść w jakiś taki konflikt. To wszystko sprzyjało temu, że wychodzimy na scenę i ja mam absolutnie pełne zaufanie do mojego partnera, do Kasi. Jestem naprawdę bardzo podbudowany tą pracą i zresztą pracą, którą wykonał z nami Grzegorz Bral.
Właśnie, bo to też jest chyba duża, duża jego rola, że on stworzył nam też jakby pole do tego, do takich poszukiwań, do takich zapalenia do takiej pracy, która nam też dała dużo satysfakcji.
Tak.
I ja jestem, znaczy mam dużo mniejsze doświadczenie, ale dla mnie to była bardzo ważna praca. Ważne też spotkanie właśnie z reżyserem, który który myślę, że bardzo nas wzmocnił i upewnił w tym, co my robimy. On nam bardzo, bardzo dużo też zaufania nam dał i takiego pola, że myśmy mieli pewność, że jeżeli coś idzie źle, to on to zaraz naprostuje, ale z drugiej strony w zasadzie mogliśmy wszystko proponować i on z tego albo czerpał, albo potwierdzał to, albo to zmieniał.
Tak, tak. Czasami
To była bardzo, bardzo dobra i ciekawa praca.
bardzo ciekawa praca, tak jest. To mogę powiedzieć, że Grzegorz energetycznie tak nas prowadził, że, a ponieważ ma niebywałe ucho muzyczne, świetnie słyszy, w związku z powyższym też fantastycznie prowadził rytmicznie ten spektakl.
Mhm.
To jest bardzo ważne. Spektakl ma określony rytm i nie zależy tu od tempa, od szybkości po prostu, z jaką my wypowiadamy kwestię, tylko od tego, jak my utrzymujemy po prostu rytm spektaklu, jak trzymamy napięcie. Uczył nas, dużo mówił o napięciu, prawda, jakie powinno być pomiędzy aktorami, jak powinniśmy konstruować temat, jak powinniśmy dochodzić do kulminacyjnych jakby momentów, zostawiając nam oczywiście dużą swobodę jakby realizacji pomysłów, o których żeśmy rozmawiali ze sobą. Naprawdę to była bardzo, bardzo dobra praca, bardzo ciekawa praca z Grzegorzem i tutaj Kasi chciałem podziękować za fantastycznie wspieranie mnie na scenie i granie tego spektaklu w taki, a nie inny sposób.
Ja również dziękuję. <laughs> Wspieranie. Myśmy też mieli bardzo długi czas pracy tak zwanej stolikowej, czyli nad tekstem, nie jakby w działaniu, tylko
W analizie.
w analizie. I chyba to była bardzo dobra praca i taka bardzo intensywna, w związku z czym jak już wyszliśmy na scenę, to myśmy już bardzo dużo wiedzieli o tych postaciach. Nie czuliśmy się, tak jak często bywa, że jak wychodzimy, to jakby się praca zaczyna nowy etap od nowa trochę. Że niby coś wiemy, ale jakby od nowa jesteśmy jako postaci trochę zagubione, bo nagle dostajemy ciała i dostajemy przestrzeni. A tu było tak, że myśmy w zasadzie już wiedzieli, w zasadzie większość rzeczy już jakby...
Teraz tylko wprowadzić, tak, teraz tylko wprowadzić to w życie mieliśmy.
Przestrzeń pomogła, no. Przestrzeń pomogła. No.
Nie, no.
Mamy nadzieję, że się to udaje. <laughs>
Mamy nadzieję, że to się udaje. Chcemy tu też powiedzieć o publiczności, która przychodzi tutaj do nas i ogląda te spektakle. My ich czujemy.
Mhm.
My odbieramy od nich wszystkie naprawdę impulsy, które do nas wysyłają. I jak do tej pory to jesteśmy im wdzięczni za to, że są z nami w tych chwilach bardzo trudnych dla nas, dla bohaterów jakby tych postaci.
Mhm.
Oni są z nami. Czasami czujemy, jak oceniają nas, to znaczy postacie, albo są po jednej stronie, albo są po drugiej stronie, jakby tutaj.
Tak jak zresztą tekst prowadzi.
Tak jak tekst prowadzi i tak samo oni z nami falują. I to jest fantastyczne.
Kasiu, Panie Tadeuszu, bardzo Wam dziękuję. Zaproście może Państwa, naszych widzów na kolejny Wasz spektakl.
Kolejny spektakl, oczywiście zapraszamy wszystkich widzów bardzo serdecznie.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Jest w kwietniu, będziemy grali, zdaje się po 11 kwietnia jakoś to tak nastąpi, ponieważ w kwietniu, w maju, 11 kwietnia gramy w Zittau i później przyjeżdżamy i chyba w maju jakoś, w kwietniu jakoś tak gramy.
W kwietniu, w maju też mamy spektakle
Dokładna i szczegółowa rozpiska jest oczywiście będą na plakatach i w repertuarze i w dziale marketingu i tam proszę dzwonić i proszę do nas po prostu przychodzić i być z nami ze spektaklem Blackbird.
w repertuarze.
Bardzo Państwu dziękuję. Dziękujemy również Państwu i zapraszamy na Blackbird. Do zobaczenia.
Dziękujemy za uwagę, to wszystko w dzisiejszej Kulturastyce. Do zobaczenia za tydzień.